Nagraliśmy film w jaskini. Nie obok, nie gdzieś naprzeciwko, tylko 70 metrów pod ziemią. Tutaj na przykład widzicie przepiękne jeziorko i różne wąskie korytarze. Ale od początku. Plan zdjęciowy oczywiście zaczynamy od make-upu i strojów. Moja postać akurat zawsze miała full glam, no bo po prostu była lekką wariatką, <laughs> ale to później. Bierzemy sprzęt i maszerujemy na pierwszą lokację. Byliśmy ogólnie w trzech jaskiniach, tutaj widzicie jedną z nich. No i mnie zawieszoną nad przepaścią. Sounds fun, co? Czasem było bardzo wąsko, bardzo wysoko i bardzo ciężko, ale humory nam dopisywały, a jak trochę nam się zrobiło zimno, to od razu odpalaliśmy techniawę i jazda. Tutaj możecie zobaczyć mnie po najbardziej emocjonalnej scenie. Było ciężko, ale jestem z siebie naprawdę dumna. A tutaj z kolei charakteryzacja, bo nie zawsze trzeba płakać na zawołanie. No i przede wszystkim nie zawsze sceny gra się chronologicznie. To była niesamowita przygoda, poznałam cudownych ludzi. No i właśnie tak.